Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękny list, spotkanie nasze, jak listonosz.
Jo, siemaneczko kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Chwila, podepnę sobie słuchaweczki. Ło! Wjechał się. Ale mam tutaj poplątane. Dobra. I tak, to jest vlog informacyjny 12. Tamten kanał nie działa. Telefon się kuźde zepsuł. Niestety kanału nie dam rady usunąć, a cały czas będzie. Więc jeśli ktoś mnie ogląda, to niech nie wchodzi na ten drugi mój kanał, czyli Lola Play Games. Nie, nie. A jeszcze mam dla was niespodziankę. Dzisiejszy filmik będzie troszeczkę inny. Zobaczcie jaki. No i dzięki, cześć! Nie wchodźcie na ten kanał. Vlogi są krótkie i to zasadę utrzymujmy.